A teraz z cyklu repliki i inne średniowieczne wybryki mamy tu husarów takich i innych samograjów. Kolędowe nastroje jeszcze niektórych dopadają, chociaż święta już dawno mijają. A może by tak strzelić z łuku bez wielkiego huku? Trzeba zobaczyć, jakie to piękne jest ustrojstwo. Jak to może działać? Tutaj sprężynowy, jakiś wielowahaczowy z rolkami, napinaczami i innymi mechanizmami. Teraz będziemy robić lekcję z zakresu operacji strzała, która niejednego niedźwiedzia polarnego przebić zdołała. Strzału, które ze strzały zostało. Teraz trzeba wyciągnąć ją. To jest problem. To jest grot. Tak to wygląda. A tutaj profesor nam pokaże, jak strzela konny jeździec. Po prostu celny Tatar. A teraz, jak to było w wojsku, profesor pokazuje i opisuje. No i poleciało. No, tu mamy panią wiatrówkę, lunetkę i lufę uszczelnioną, jak widać, żeby ciśnienie powietrza, o, nawet jest prześwit, wypchać mogło śrut. Tu jest, jak widać, mechanizm sprężania.